Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję J S A, Złota Era. Jest to komiks, za który odpowiada wydawnictwo Egmont i daje nam pozycję z serii D C Deluxe, czyli w obwolucie, twardej oprawie z pięknym grawerem. <clears throat> Natomiast za komiks odpowiada duet James Robinson oraz Paul Smith. Tego pierwszego możemy kojarzyć z innych pozycji ze świata D C, ale choćby nawet też z scenariuszy do Terminatora, które zresztą ukazywały się na naszym polskim rynku. Natomiast Paula Smitha będziemy kojarzyli bardziej z serii Marvelowskiej, X-Meni, Falcon czy Doctor Strange. <clears throat> Sam komiks prezentuje się następująco. Tutaj mamy tył. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. Możemy sobie zobaczyć króciutki opis. Oczywiście wspomniana przeze mnie obwoluta oraz grawer. No i tutaj też mamy listę w kolekcji D C Deluxe ukazały się do tej pory, prawda? Następną w przygotowaniu jest inna historia uniwersum D C. Może być to ciekawe, nie powiem. Jeszcze zobaczmy tutaj, oczywiście też mamy, gdybyście chcieli ewentualnie jakieś notki, bo jeszcze Richard Orry się też tutaj pojawił. Natomiast sam komiks. Co tutaj dużo mówić? J S A Złota Era jest hołdem dla komiksów, które u nas tak naprawdę nigdy się nie ukazały. Pierwszą próbę, tak naprawdę wydając tą pozycję, podjęto w wielkiej serii komiksów D C, wielka kolekcja komiksów D C i tam właśnie jednym z numerem była ta seria J S A, Złota Era, którą nie mam obecnie w swojej kolekcji. Ona jest niekiedy dostępna na rynku, ale ma takie dość spore kwoty i lepiej dołożyć troszeczkę więcej i mieć właśnie w swojej kolekcji to piękne wydanie. Więc nie będę mógł porównać, czy tam faktycznie znalazła się cała treść, która tutaj została przedstawiona, czy tylko częściowo. Ale jeżeli macie taką wiedzę, jeżeli macie ten komiks, fajnie gdybyście dali znać. Powracając jednak do tegoż właśnie tytułu, tak jak mówię, jest to seria, są to bohaterowie u nas zdecydowanie mniej znani. Bohaterowie, których nie mogliśmy poznać z wiadomych przyczyn. Druga wojna światowa do nas, tak jak pięknie jest tu w posłowiu napisane, Dotarł jedynie pierwszy Superman, Batman już się nie pojawił, a później wiadomo, co się działo. W Ameryce z tym problemu nie było. Tam komiksy wychodziły na bieżąco. No i teraz jest to taka laurka dla nas, puszczenie oczka, gdzie możemy sobie zobaczyć, jak to właśnie w tamtych czasach wyglądało. Sama historia jest na swój sposób ciekawa, choć trochę inna do tego, co zostaliśmy my przyzwyczajeni jako bohaterowie, przepraszam, jako bohaterowie, jako fani bohaterów komiksowych. I tutaj właśnie mam na myśli stricte superhero. Zaraz po wojnie, kiedy <clears throat> te ich zdolności i supermoce nie były potrzebne, każdy z nich usunął się w cień. Tutaj możemy poznać niektórych tych naprawdę kojarzonych, wydaje mi się, przez nas obecnie bohaterów. Mam na myśli choćby nawet Alana Scotta, czyli Green Lanterna, Jaya Garricka, Flasha czy Hawkmana. I takich bohaterów tutaj poznajemy, ale i nie tylko. Pojawiają się też inni właśnie ze Starmanem, którego widzimy tutaj na czele i którego też jedną historię mogliśmy poznać w nowej serii Bohaterowie i Złoczyńcy, wielka kolekcja komiksów tych D C, wielka kolekcja D C, o, w ten sposób. One mi się czasami mylą w tych nazwach. I tutaj to wszystko doświadczamy. Doświadczamy starą kreskę w nowym wydaniu, ładnym, odświeżonym, to trzeba przyznać, bardzo fajnie się to czyta, ale czuć właśnie te pozostałości powojenne starszych pozycji, które miały miejsce, a sama fabuła, kiedy bohaterowie chowają się gdzieś tam z tyłu, prawda? Wycofują się w cień. Jeden pan Ameryka jednak pozostaje w pierwszym szeregu, zostaje burmistrzem czy senatorem i jednak chce stworzyć swoją nową ligę, gdyż twierdzi, że jednak Czerwona Armia, prawda, mówimy tutaj o Sowietach, o komunie, która nas doświadczyła, musi być cały czas gdzieś i czyhać, choćby nawet na Amerykę, która jednak w większym stopniu nie odczuła tej wojny, mimo że czynnie w niej brała udział, i stwierdza, że trzeba stworzyć bohatera, choćby nawet takiego jak Dynamana, którego tutaj widzimy, ale i nie tylko, jest też Robotman, Atom i kilka innych postaci. To wszystko oczywiście ma w sobie gdzieś tam drugie fabularne dno, które nie jest zdradzane. Pewien podstęp, który no, byłby za dużym spoilerem, gdybym wam zdradził. I ta cała otoczka pokazująca problemy tychże bohaterów, chęć powrotu do dawnych czasów, ale niekoniecznie możliwych na obecną chwilę. Naprawdę fajnie się to czyta, czuć troszeczkę mimo to już taką zaleciałością starszych klimatów, ale jest to fajne takie puszczenie oczka, taka laurka tychże historii dla nas Polaków, którzy no nie mieli możliwości za bardzo obcowania, chyba że gdzieś udało nam się sprowadzić, prawda, te historie w tam, z tamtych czasów. Dodatkowo Ktoś, kto miał tą pierwszą pozycję wielkiej kolekcji komiksów D C, która była wydana, mógł tam już o tym wiedzieć, czytać. Ja dopiero właśnie robię to teraz i przyznam szczerze, że naprawdę bawiłem się świetnie. Oczywiście na końcu wiele się wyjaśnia. Są motywy, które pokazują, że jest to komiks superbohaterski i końcówka naprawdę jest iście w takim stylu właśnie typowej akcji, gdzie nie ma aż tyle już przegadanych motywów i jakichś refleksji, które są we wcześniejszej części komiksu, gdyż tutaj, mówię, są to lata już powojenne, ale jako całokształt naprawdę sprawdza się to bardzo fajnie i oficjalnie mogę powiedzieć, że czytało mi się to przyjemnie. Jest to coś innego, coś, co fajnie, że mogłem poznać i coś, co zdecydowanie cieszę się, że mam w swojej kolekcji. Tak jak mówię, warto tutaj dodać, że jest oprócz Kamila Śmiałkowskiego posłowie Howarda Chaykina, które, no sami zobaczcie, jakie jest spore, prawda? Jest to sześć stron, ale naprawdę też, przepraszam, pięć stron, ale czyta się to też bardzo, bardzo fajnie, więc myślę, że warto się zainteresować tym komiksem, bo kiedyś, znaczy kiedyś, całkiem niedawno w sumie, w jednej z materiale wspomniałem o tym i z tego wynikła ciekawa rozmowa, że jednak komiksy superbohaterskie zestarzały się znacznie bardziej i na Marvelu też mogę to mniej więcej powiedzieć, bo miałem z nim do czynienia kiedyś wcześniej. Ja nie licząc T M Semika, mimo że ich nie czytam, ale właśnie z samym starszym D C. Czuć, że one się zestarzały, że były skierowane bardziej dla młodszych odbiorców niż przykładowo frankofony. Ten akurat jest dobrze napisany i czuć w nim troszeczkę taką właśnie historię, która miała być historią podsumowującą na swój sposób troszeczkę J S A i samą Złotą Erę, więc jak najbardziej na plus. Ciekawa lektura na półkę. Nie ukrywam, że od czasu do czasu chciałbym dostać coś takiego, aby móc bardziej pogłębić tamte czasy i poznać troszeczkę więcej. Tylko oczywiście w takim wydaniu, bo wtedy czyta to się jednak bardziej przystępnie. Więc wy, gdybyście chcieli akurat tą pozycję nabyć, zachęcam. Na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie nabyć. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. A także nie zapomnijcie o subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem mówię Wam do widzenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!